Hejka!
Hejka.
Witamy Was na naszym kanale z książką Ci do twarzy. Jestem Martyna.
Ja jestem Ania.
I dzisiaj nagrywamy drugą część zgadywania książek po fragmentach okładek. I zaczniemy tak jakby od Ciebie.
Dokładnie. Dobrze. No, czekaj. Kurde. Gdzie to się łączy? Tu. Aha.
Aha. O.
Na minutę, tak? Minuta. Dobra. Zasady takie same.
Chwila, weszła mnie w tą rozmowę. O, dobrze. Gotowa?
Tak. Ja nie wiem, co to... Dobra, czarne, tak, czarne.
Tak.
Czarne z niebieskim. Gdzie jest czarne z niebieskim? Buntowniczka w pustyni jest cała niebieska, ale była ostatnio, no to nie. Kroniki na pewno też nie było, się puszczało gdzieś tam.
Mhm.
Czarna okładka. Czy ja mam książkę chociaż na pół?
Masz.
O kurde, to jeszcze gorzej. Sherlock Holmes!
Który?
Ten niebieski, znak 4.
Tak.
<laughs> O kurde.
Tak. Dobrze.
O, trzymaj to.
O, o.
To weź ty się tym może zajmuj, co? Albo nie wiem.
Okej. I teraz drugie.
Lea gubi rytm. Akurat proste.
O, tak. Dobrze. Dobra, zostawię ten czas. 4 sekundy tylko.
Okej.
Mniej.
Okay. To pobieranie mocy, kurde. Jest jakiś chłop z jakimś drewnem. Okej. Harry Potter i Komnata Tajemnic.
Tak. Dobrze. Okej.
Ten. No kurde, ten ocean. O ja cię. Gdyby ocean nosił twoje imię.
Tak. I przedostatnie.
To jest od Johna Greena. Dobra, będę jechać po kolei. <laughs> Will Grayson, Will Grayson. <laughs> Okej, ja nie czytałam nawet tego.
I ostatnie.
Gwiazdna Wina.
Tak. Ach, a myślałam, że trudniejsze wybrałam tym razem, ale nie.
Ile miałeś? 6?
6 miałam.
3, 2, 1, start.
Ukochane równanie profesora.
Okej.
O, start, <laughs> sorry.
O! To są kozaczki. <laughs>
No, takie ładne, nie?
Gdzie? Na której Kozaczki. Na której książce stoi ktoś w kozakach? Coś na okładce. Nie mam pojęcia. Dobra, poddaję się.
Na pierwszej części chyłki.
O, no tak. Nie pomyślałabym o tym.
Okej. To było drugie, nie?
Tak.
Dobra, to tam jest trochę łatwe. To też mi dać łatwe, start.
Wielicki.
No.
Biografia Wielickiego. <laughs>
Dobra, 3, 4, start.
To jest nasz ostatni dzień.
Mhm. Nie pamiętam, ile pokazałam już. Raz, dwa, trzy, cztery.
4.
Tak, 4. Dobra. 3, 4, start.
To wygląda jak osioł. To pewnie nie jest osioł. Mam ją?
Mhm.
Czy to nie jest Mary Poppins? Nie. O nie. Aha, okej. To jest taka beżowa okładka.
Bardziej biała. To się roztegowało przy przybliżeniu.
Biała. Mikołajek to nie jest. Okej. I nie mam pojęcia. O, no.
Ponad wszystko.
Tak?
No. Patrz. Specjalnie wzięłam twoją okładkę, tą podstawową, a nie filmową. Bo wiem, że ją masz. Kiedy masz, o. Widzisz ten róg tu.
O.
Otwórz się.
Ale to wyglądało jak osioł przy przybliżeniu.
O, tu. Ten fragment.
Widzisz? No patrz.
No, to kwiatek jakiś. <laughs> Dobra, i ostatnia.
I ostatni.
3, 4, start.
To wygląda jak jakaś wieża pałacu Buckingham w Londynie.
<clears throat>
To jest Sherlock.
No.
Wszystkie te książki dzieją się w Londynie. W sensie akcja się dzieje w Londynie. Skąd ja mogę wiedzieć po wieży, <laughs> która to jest część? To, dobra, mam czas, mogę strzelać. Pies Baskervillów?
Nie.
Znak czterech.
Tak.
Tak?
Znaczy mi się wydaje, że chyba na tych twoich książkowych wszędzie jest ta wieża.
No, też jakoś tak.
Ale no wzięłam, a to jest z tego chyba jakiegoś tego mostu chyba, z tego Tower Bridge, ale nie jestem pewna.
O właśnie, o właśnie.
No ale no, <clears throat> nie byłam pewna. Ale no stwierdziłam, że taki fajny obrazek, to tobie też dam. <laughs>
Czyli 5, 5 do 6. <laughs>
I znowu wygrałam.
Tak.
Jedną książką. Także dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się za tydzień we wtorek o godzinie 14. Pa!